Dzień dobry, szanowni państwo, to jest Wybiegane Mam, epizod numer 6, vlog całkowicie na freestylu, a jego akcja dzieje się podczas moich wybiegań bądź treningów biegowych. Zapraszam serdecznie. Niedziela, 3 kwietnia, czyli już kalendarzowa wiosna, ale warunek dzisiaj mocno zimowy, może z wyjątkiem temperatury, ponieważ jest 1 stopień na plusie, ale jest rzeźko, mroźno. Od piątku do soboty w południe pruszyło śniegiem i to pruszyło tak zdrowo, także jak spadł taki śnieg, trzeba ruszyć do lasu, żeby poczuć go w nogach. Postanowiłem zatem mój symulator biegów górskich, który miałem dzisiaj zaplanowany na kopiec Powstania Warszawskiego, przenieść do lasów sękocińskich, gdzie jest kilka fajnych wzniesień, gdzie jest fajny las i spadł śnieg, który powoduje, że jest to bieg o wyjątkowej urodzie. Dlatego też wszystkich miłośników wypoczywania w outdoorze, biegaczy, chodziarzy, spacerowiczów, ale nie tylko, zapraszam na biegową wycieczkę razem ze mną. Jedziemy.
Ja generalnie lubię przebywać w outdoorze, lubię las. Zawsze lubiłem być w lesie. No i niezależnie od warunków, las zawsze ma swój urok, swoje piękno. Wszystko wygląda fantastycznie. Buźka sama się cieszy. Po prostu chce się lecieć, lecieć i lecieć. I jeszcze raz lecieć. Dzisiaj w planie 15 km. Robię je taką moją ulubioną trasą. Oczywiście taka sama trasa w różnych warunkach pogodowych jest zupełnie inna. W ogóle mi się to nie nudzi. Nieopodal jest miejsce pamięci narodowej. Zawsze kiedy tu jestem, kiedy przebiegam obok, modlę się za zmarłych.
Każdy las posiada swoją historię, posiada swoje tajemnice. Bardzo dużo jest miejsc pamięci w naszych lasach. Jeszcze więcej jest pewnie nieodkrytych. No a tutaj, kochani, nic, tylko feel your grip i śmigamy dalej. Podjąłem decyzję o tymczasowym wygaszeniu projektu Maraton du Mont Blanc 90 km. Uważam, że jeszcze trochę powinienem pobiegać po polskich rejonach, po polskich górach, zanim ruszę w Alpy. To po pierwsze. A po drugie, względy ekonomiczne decydują i to w głównej mierze. Chamonix nigdzie nie ucieknie.
Jest jeszcze dużo mniejszych drzwi do otwarcia, zanim zabiorę się za wielki właz. Oczywiście focia. A tam jak to zwykły mawiać Heraklit z Efezu. Wszystko płynie. I to jest chyba pierwsze takie powiedzenie, które pamiętam, którego się nauczyłem jako pierwsze. I to było bodajże czwarta klasa szkoły podstawowej. Pamiętam, jak byłem na wybiegu w szkole. Było ciepło. I właśnie pamiętam to przysłowie. Panta rhei. Wszystko płynie. Chciałem na chwilkę przystanąć, żeby zrobić tą oszałamiającą panoramę. Poziom sztosa, level hard. Myślę, że sami to przyznacie. To było Wybiegane Mam, epizod 6. Ja jestem Mario. Serdecznie dziękuję za niedzielne 15 km. Trzymajcie się. Wszystkiego dobrego.